W dobie cyfryzacji i automatyzacji piloci przechodzą z tradycyjnych przyrządów analogowych, które omówiliśmy, do cyfrowych zespolonych wyświetlaczy. To rozwiązanie nazywane jest Glass Cockpitem. Jednym z najbardziej popularnych systemów w konwencji glasscockpit jest Garmin G tysiąc. Wiele nowoczesnych samolotów lotnictwa ogólnego posiada go na pokładzie. System ten zespala różne przyrządy oraz wyposażenie do nawigacji i komunikacji, które wyświetlone są na ekranach L C D w przejrzysty sposób. To ułatwia obsługę samolotu oraz nawigację i pozwala pilotowi skupić się tylko na istotnych informacjach. G tysiąc zwykle składa się z dwóch wyświetlaczy, jeden dla przyrządów pilotażowo-nawigacyjnych, a drugi wielofunkcyjny. Pomiędzy dwoma wyświetlaczami znajduje się zintegrowany panel łączności. Panel ten wraz z wyświetlaczami pozwala pilotowi zarządzać systemem poprzez przyciski i pokrętła. Pozostałe komponenty systemu są niewidoczne i składają się z komputerów i układów współpracujących ze sobą, by wypracowywać informacje. P F D wyświetla podstawowe przyrządy pilotażowo-nawigacyjne, które ostatnio omówiliśmy. Chociaż wygląda to nieco inaczej niż na starych zegarach, jest to wciąż stosunkowo proste do zrozumienia. Na środku ekranu znajduje się sztuczny horyzont. Przyrząd ten wygląda niemal identycznie jak klasyczny. Największą różnicą jest to, że horyzont w tle zajmuje cały ekran wyświetlacza. To pokazuje znaczenie tego przyrządu, ponieważ pilot cały czas jest w stanie go kontrolować, nawet gdy skupiony jest na innych wskazaniach. Po lewej od sztucznego horyzontu znajduje się prędkościomierz. Zamiast wskazówkowego mamy tutaj prędkościomierz taśmowy. Na dole taśmy wyświetlana jest prędkość rzeczywista samolotu. G tysiąc wylicza ją automatycznie, uwzględniając temperaturę otoczenia. Prawa strona wyświetlacza należy do wysokościomierza i wariometru. Tak jak prędkościomierz, przyrządy te również są taśmowe. Na dole taśmy wyświetla się nastawa wysokościomierza, którą ustawił pilot, a na górze taśmy mamy wysokość, którą pilot zaznaczył. Ten znacznik na taśmie wysokości wskazuje wysokość, na której pilot chce lecieć. Z prawej strony wysokościomierza znajduje się wariometr. Zamiast taśmy przesuwającej się w górę i w dół jak poprzednio, mamy tu czarny marker poruszający się góra-dół, wskazujący bieżącą prędkość pionową. W przeciwieństwie do klasycznego przyrządu, ten wariometr wskazuje parametr niemal natychmiast.
Na dole ekranu mamy wyświetloną żyrobusolę, a właściwie jej poszerzoną wersję, nazywaną H S I. H S I to nic innego jak żyrobusola z dodatkowymi informacjami nawigacyjnymi. Tak jak w klasycznym przyrządzie, róża kursów obraca się, by wskazać bieżący kurs. Odczyt kursu wyświetlony jest również nad znacznikiem, aby informować o dokładnym kursie. Przyrząd ten również wyposażony jest w heading bug, czyli znacznik, którym pilot może zaznaczyć zadany kurs. Jedyny przyrząd, który jest wyświetlany kompletnie inaczej niż klasyczny, to koordynator zakrętu. Na G tysiąc podzielony jest on na dwa oddzielne komponenty: chyłomierz i wektor zmiany kursu. Chyłomierz wyświetlony jest jako część sztucznego horyzontu. W tym przypadku kładka, podobnie jak w klasycznym chyłomierzu, porusza się w lewo i prawo od środka, wskazując, który pedał wcisnąć, aby zakręt był skoordynowany. Zakręty standardowe określić można na podstawie wektora zmiany kursu. To linia w kolorze purpurowym poruszająca się po górnej krawędzi H S I, która mówi pilotowi, jaki będzie mieć kurs za sześć sekund. Dwa znaczniki po każdej stronie wskazują zakręt standardowy i połowę prędkości zakrętu standardowego. M F D po prawej może wyświetlać różne informacje i dane, ale głównym jego celem jest wyświetlanie mapy rejonu otoczenia samolotu. Chociaż nie jest przeznaczona do nawigacji, może znacząco podnieść świadomość sytuacyjną pilota na temat otaczającego terenu i ruchu, który może być zagrożeniem. Po lewej stronie ekranu znajdują się wskaźniki parametrów silnika i innych systemów samolotu. Wskaźniki podzielone są na kilka podstron, przy czym najważniejsze znajdują się na głównym ekranie. Teraz, gdy wiemy, na co patrzeć, omówmy, jak pracuje system. Jak wcześniej wspomnieliśmy, system składa się z różnych komponentów wykonujących swoje zadanie i połączonych ze sobą. O ile dokładny sposób funkcjonowania całego systemu jest tajemnicą firmy, możemy skupić się na przeznaczeniu każdego komponentu i podstawowej zasadzie jego działania. W tym filmie omówimy urządzenia pilotażowo-nawigacyjne. Pierwsza na liście jest centrala aerodynamiczna. Pobiera ona ciśnienie z rurki Pitota i portu ciśnienia statycznego, aby wyliczyć naszą prędkość, wysokość i prędkość pionową. Zamiast oddzielnych przyrządów wskazujących te wartości, centrala przetwarza wszystkie ciśnienia, a następnie przesyła wartości prędkości, wysokości i prędkości pionowej do wyświetlenia na ekranie. Centrala ma również połączenie z termometrem zewnętrznym, mierzącym temperaturę otoczenia, aby wyliczyć prędkość rzeczywistą. Klasyczne przyrządy żyroskopowe zastąpione są przez platformę A H R S. Urządzenie to, zamiast żyroskopów, wykorzystuje czujniki położenia podobne do tych w telefonach, aby określać zmiany pochylenia, przechylenia i odchylenia.
Do platformy dołączony jest magnetometr, który służy jako cyfrowa busola magnetyczna. To pozwala platformie znaleźć północny kierunek magnetyczny i zwalnia pilota z obowiązku cyklicznego uzgadniania wskazań z busolą. Nowoczesne przyrządy są wysoce niezawodne, jednak ze względu na wymagania przepisów samolot musi wciąż mieć zapasowe klasyczne wersje przyrządów, takich jak prędkościomierz, sztuczny horyzont, wysokościomierz i busola magnetyczna. W przypadku nawet częściowej awarii systemu G tysiąc stają się one podstawowym źródłem informacji pilotażowo-nawigacyjnych.